Posłuchajcie, dzieci, opowieści starego mędrca o słoniu imieniem Pięknolicy. Dawno temu w odległym królestwie Benares żył potężny władca Brahmadatta. Jego minister, mądry Bodhisattva, służył mu radą w sprawach państwowych. Król szczycił się wspaniałym stadem słoni, które były nie tylko siłą roboczą, ale i dumą królewskiej armii. Wśród tych majestatycznych zwierząt wyróżniał się Pięknolicy, słoń o niezwykłej urodzie i łagodnym usposobieniu. Jego oczy lśniły niczym klejnoty, a skóra miała delikatność jedwabiu. Nigdy nie podniósł trąby w gniewie, zawsze gotów do pomocy i pracy. Lecz pewnego dnia, niczym cień padający na spokojne wody stawu, zło zakradło się do królestwa. Banda złoczyńców zaczęła spotykać się nieopodal zagrody Pięknolicego. Ich szepty pełne były okrucieństwa i chciwości. Słoń, nieświadomy niebezpieczeństwa, chłonął każde ich słowo niczym spragniona ziemia deszcz. Z czasem, niczym kwiat lotosu, który wyrasta z mętnego błota, Pięknolicy zaczął przemieniać się w istotę pełną gniewu i destrukcji. Zrzucił swego opiekuna, jakby ten był jedynie piórkiem na wietrze. Zniszczył domy biedaków, tratując je niczym suche gałązki. Jego trąba, niegdyś symbol łagodności, stała się narzędziem zniszczenia. Wieść o szaleństwie Pięknolicego dotarła do króla niczym grzmot pośród jasnego nieba. Władca, zrozpaczony, wezwał swego mądrego ministra. Bodhisattva, niczym lekarz badający chorobę, obserwował słonia z uwagą. Dostrzegł, że to nie choroba ciała, lecz duszy trapi szlachetne zwierzę. Panie, rzekł do króla, Pięknolicy padł ofiarą złego towarzystwa. Jego umysł, niczym czyste lustro, odbił jedynie to, co go otaczało. Aby go uleczyć, musimy otoczyć go mądrością i dobrocią. Na polecenie króla złoczyńcy zostali wygnani z miasta, a Pięknolicy znalazł się w towarzystwie mędrców i braminów. Ich słowa, pełne mądrości i współczucia, powoli oczyszczały umysł słonia z mrocznych myśli. Z każdym dniem Pięknolicy powracał do swej prawdziwej natury, niczym księżyc wyłaniający się zza chmur. Morał tej opowieści, drogie dzieci, jest prosty, lecz głęboki niczym ocean. Nasze umysły są jak gliniane naczynia, przyjmują kształt tego, czym je napełnimy. Dlatego tak ważne jest, abyśmy otaczali się mądrością i dobrocią. Pamiętajcie, że nawet najszlachetniejsza istota może zbłądzić pod wpływem złego towarzystwa, lecz równie prawdziwe jest to, że zawsze jest droga powrotu do prawości i cnoty. Niech ta historia będzie dla was latarnią wskazującą drogę w ciemności.